Ciao kochani.
No hejka.
Dzień dobry.
Jest szansa na stolik?
Tanto we're gonna do half and half.
Nie.
Mam sałatkę. Queen in the castle, queen in the castle.
I have a couch, I have a couch.
Co? Co robimy dzisiaj?
Jesteśmy w drodze na City Break. Trochę nam się pogoda nie udała, ale jedziemy z wiochy na wiochę, bo wcale nie mieszkamy w City.
I oczywiście idziemy spróbować pizza.
No i co? Tak, bo tak się składa, że jesteśmy bardzo blisko jednej z pizzerii, które są na liście 100 najlepszych pizzerii w Polsce. So we have to try it.
Zobaczymy. Pogoda jest bardzo brzydka. Dobrze, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Ulala. Hold it poproszę.
Boże, ale leje. Gdzie jest ta pizzeria? W tamtą stronę. Idziemy.
No.
Coś chyba już widać tam, o? I co?
I co?
Jesteśmy całe moksi.
No, jestem głodny.
Ja też jestem głodna.
Nie wiem. Co to znaczy?
To pay by cash. It's nice. Dzień dobry. Czy jest szansa na stolik? Nie ma. A kiedy najwcześniej? A możemy sobie zarezerwować stolik?
Możemy. Zostawcie telefon i
Dobra. 511? To będziemy się dogadywać. A możemy wziąć na wynos?
Możecie.
Do we want take away?
Tylko że teraz trzeba i tak poczekać, bo mamy tu zamówienie, tu zamówienie, tam, tu.
A mniej więcej ile?
No z godzinkę.
A.
Albo zamówcie sobie i jak będą zrobione, to ja do was
No.
Nie zjemy pizzy. Ale nie zjemy teraz.
Ale zjemy później, jak tylko się zrobi miejsce.
Czekamy na...
A już deszcz przestał padać w ogóle.
Oh yeah, only before was raining.
3 sekundy później już nie pada.
Tak, because we had to get out of the car, Veronica. That's how it works.
Dokładnie.
No.
Dokładnie tak.
You're opening and everything. Ale te jesteś na princess seat.
Ja jestem passenger princess.
A, ecco.
Ale jak trzeba, no to mogę pokierować.
O, rozumiem, rozumiem.
Mam kierować?
Co to jest kierować?
To drive. Do you want me to drive?
No, no, daj.
<laughs> Ciekawe czemu.
Ha. Traffico. Sempre traffico.
Nie mówisz, że to ta pani. Bo jest 3 minuty później, nawet nie. Tak, słucham. Dzień dobry. Pewnie jak najbardziej, za godzinkę nawet byłoby idealnie. To będzie za 15 szósta. Super. No nie, no jasne, 5-10 minut nie ma problemu. Okej, super. Do zobaczenia. Rozumiesz?
Tak.
Za godzinę.
Za godzinę.
Wytrzymasz?
One hour.
Tak.
Bardzo dobrze. One hour with our timing or with their timing?
Will you... 15 to 6, za 15 szósta.
Okej.
Wytrzymasz? Rozumiesz?
Rozumiem, kurwa!
But will you survive?
Tak! Do I have any other option?
Yeah, we can go eat something else.
Nie. <laughs> We're eating pizza.
No i dobra. Ja już się wystraszyłam, że nawet nie zdążyliśmy dojechać na nasz nocleg, a już pani dzwoni, że mamy wracać. Chyba jesteśmy.
Może być. Może być.
Idziemy?
Jak funkcjona?
No idziemy sobie wziąć kluczyk i wchodzimy.
Okej, zobaczymy, gdzie jest klucze.
Ale nie wjeżdżamy tam do środka, zostawiamy auto tutaj.
Ah, so I'm going to open. Ah, we can't go with the car inside?
But what for? We're gonna be driving to eat pizza. Zaraz.
No, so zostajemy auto.
Tak.
Even better. Jedna plecak more. A,
But we can take some of it later.
i mam buty też.
Masz buty też.
Aha, bo ja jutro rano idę running with you. To też, a?
Tak, tak.
Opa. Próbujemy.
Tu jest tak pięknie, że się nie chce wychodzić, ale na pizzę trzeba jechać, sama się nie zje i nie spróbuję. Więc Markusiu, it's time.
Tak. Okej, idziemy.
Już czas.
Jestem?
Jedziemy na pizzę.
Jestem gotowo.
Nie wyglądasz na gotowego.
No, jestem.
Jedziemy.
Andiamo.
Dojechaliśmy na miejsce, idziemy na pizzunię.
Jesteśmy, idziemy, idziemy.
Już jest ciemno. Głodna jesteś?
Even more than before oczywiście.
Podejście numer 2.
Bye.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dziękujemy bardzo. Mamy stolik.
The lady gave me the English menu because she heard that nie mówi po polsku. Pokaż mi Weruś. Pizza rossa, pizza bianca.
Pizza z gór Izerskich.
Dzisiaj spróbuj jak szalona pizza, ok?
Ja nie.
Bo normalnego jestem bardzo klasyczny. I dzisiaj no.
Dzisiaj nie jesteś klasyczny? A jaki dzisiaj jesteś?
Jestem Hawaii. No, no. They also have focaccia. Bardzo dobre.
Maybe we're gonna buy focaccia for dinner. To take away.
We can buy one focaccia, tak.
Dobra, czas.
No, ale pizze są jak we Włoszech, eh? So I can't go to Szalone except Hawaii, oczywiście.
Jest pizza z mascarpone. I z barbecue sosem.
Crudo, eh? Sos, mozzarella, crudo, nuts. Cos'è barbecue?
Barbecue.
No ja nie mam tę pizzę.
A bo ty masz pizzę menu dla Włochów. Żeby się nie obrazili.
No, for real, I don't have it.
No ja też jestem for real. Io quattro stagioni.
Tu hai quattro stagioni?
Quattro stagioni, sì. To nie takie proste. A tu?
You know what I'm gonna try today? Because I promised myself that I will try. Do you remember what?
Bianca pizza.
Calzone.
A calzone próbował.
Proviamo calzone. The last time that I ate calzone, I think I was like 6 years old. Zobaczymy, I know. Tanto we're gonna do half and half.
Nie. Ja jem swoją.
Wiemy już co?
Tak, wiemy już co.
Bo zaraz tam się zacznie, to będziecie później siedzieć.
Dobra. Dla mnie będzie quattro stagioni.
Szesnastka?
Dla 15.
15, o, przepraszam.
Dla niego będzie calzone.
Calzone otwarte czy zamknięte?
Zamknięte, nie?
Zamknie.
Zamknięte, dobra.
Mhm. I będzie się mogła prosić, to może być później focaccia na wynos.
I focaccia na wynos, jedynka zaraz.
So there was also an option of calzone open, no?
Which is a pizza.
Which is a pizza.
Tararara.
Mogę?
Może.
Dziękuję. Dziękuję.
Bardzo proszę.
O. Pyszne. Jest. To jest proper capricciosa, which is quattro stagioni, ale nie szkodzi.
No nie szkodzi, to jest capricciosa, ale proper.
I kosztuje 47.
12.
No 12, dobra. 47.
On nie mówi prawdy.
37.
37, not 47.
A. Jak się mówi z 37?
No to jak się mówi?
47. Nie wiem. Nie wiem. Ale 14, 7.
37.
Potrzebuję moment. How much?
37.
Wszystkie ingredienty są
Jakie są?
naprawdę, naprawdę dobre. Wszystkie ingredients. I oczywiście masa.
Ciasto.
Ciasto. Dramat dzisiaj.
Jest bardzo dużo nawalone na tą pizzę.
Ja czekam dla mojej calzone.
I bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Ulala.
I mam sałatkę. No. No, I'm curious, super curious to try.
Wow.
Dobra, mamy...
No, bo dalej trzeba się przesiadać.
Spróbujemy ten calzone teraz.
Dobra.
Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
I ciasto jest dobre.
Ja też chcę spróbować.
Tu jest jeszcze oliwa, jakbyście Państwo chcieli. Pikantna, czosnkowa albo oliwa.
Dziękuję.
Chcesz oliwę?
No trochę tak.
Na razie nie. Trochę tak? To ci przyniosę. Jaką pikantną, czosnkową czy...
Pikantne, pikantne. Buono.
Tak?
Rewelacja, no.
Ukrój mi kawałeczek. Proszę.
Czekaj, ja?
Malutki.
Spróbuj. Ja spróbuję olio pikante.
Tego kasuję.
Upa.
Tam jest czwórka, szóstka i dziewiątka i tam będzie dwójka i 27.
Bardzo dobre.
Co to masz pikantne?
Na dole?
No.
I think salami. Or salsiccia. Nie wiem.
Zobaczymy. No zobacz, co masz w środku.
Nie wiem.
Mhm.
No.
Salami. Dobre.
Salami, pieczarki i gorgonzola.
Nie.
Tak.
Ja nie czuję.
Ale na menu mamy gorgonzola.
Mm?
Dobra.
Cebula. Ale jest dobre, no.
Mhm.
Ten ciasto jest też dobre.
Mhm.
Of this calzone. Dobrze, teraz czekamy na focaccia i jedziemy do domu.
Dzięki piękne.
Do widzenia. Uff.
O, ale zimniutko na dworze.
Tak. But inside was gorąco, like szalony. No i?
Focaccia na wynos.
Jestem zmęczony trochę, bo widziała wszystko day. Nie widziała. I've been driving and it's dark.
Kierowałem.
So see you in the car. Opalala.
Lights on.
Huh?
Lights on. Camera action.
Lights on. Boom!
Oh, I want to see the focaccia. Dawaj.
Pokaż.
To nie jest focaccia.
No, dalej.
To nie jest focaccia, to jest placek od pizzy.
Patrz. Queen in the castle, queen in the castle.
I have a couch, I have a couch.
<laughs> Nie są dla wodka, to są dla kawa.
O?
Bo jestem barista, daj, proszę, amore.
I to jeszcze jest szota na wódkę.
Tak, szoty na wódkę.
Dobra.
You better say dobra.
Dobra, pyszna.
No.
Trochę spalona.
Trochę spalono, no, Weronika.
No.
No, może być, because I was recording. Teraz ja spróbuję, let's see if it's spalony or no. Or if you're just pierdolisz. A no, jest trochę spalony. Nie jest spalony.
Ja słyszałam, co powiedziałeś.
<laughs> Ola.
No i co myślisz o tej pizzy?
Pizzę 6 na 10. Most of them.
A czemu ty nie mówisz po polsku?
Bo jest skomplikowane sometimes, ale próbuj.
Ale próbuj. Jak nie będziesz próbował, to się nie nauczysz.
Okej, I know, ja wiem, ale if I want to share bardzo importantyczne informacje, I would rather do it po angielsku.
<laughs> No dobra, okej.
No dobra. Because you know how it is, no?
I know how it is.
Sometimes. Ale spróbujemy. Mamy długa lista na pizzerię w Polsce. Wszystkie regiony i oczywiście jedziemy spróbować.
Prawie wszystkie.
Nie prawie wszystkie, tylko pojedziemy na wszystkie.
Na okej.
Może zajmie nam to kilka lat.
Well, it's gonna take <laughs> yeah, it's gonna take kilka lat, ale that's the plan and the plan, to jest plan i ten plan jest
W realizacji.
w realizacji, ale I wanted to say something different. I wanted to say that ten plan jest do wygralic wideo na YouTube'a, no?
Co? A ten plan jest po to, żeby też nagrywać wideo na YouTube'a?
Tak.
A, okej.
Tak.
I widzisz, jak ci dobrze poszło po polsku?
Hmm?
Wszystko umiesz.
Wszystko, but my brain is tired.
You have to use it.
I have to use it.
<laughs> Dobra, idziemy na dół.
No.